Cześć! Pokażę Ci, jak postawić dysk sieciowy we własnej sieci domowej.
Baza wirusów programu Avast została zaktualizowana.
W moim przypadku używać do tego będziemy pendrive'a, ale można do tego użyć dysku zewnętrznego. No ja niestety nie mam żadnego dysku zewnętrznego akurat pod ręką. Jedyny nośnik pamięci, jaki mam, no to jest ten pendrive. Możesz zapytać się, po co jest mi dysk sieciowy w sieci domowej. Otóż dlatego, że może chcesz coś przegrywać między urządzeniami. Na przykład zdjęcia z telefonu na komputer, albo na odwrót obrobione zdjęcia z komputera na telefon, żeby móc je z telefonu sobie wstawić albo komuś wysłać. Tak jest na przykład w moim przypadku. Ja chcę po prostu przerzucać sobie wygodnie zdjęcia z aparatu na komputer i z komputera na telefon, żeby móc je dodawać na przykład na Instagrama albo wysłać komuś na Messengerze, żeby sobie je obejrzał. I tak jak mówiłem, będę tego używać pendrive'a 32 GB. Jest to pendrive, którego po prostu mam pod ręką, nie jest mi potrzebny tak do codziennego użytku, a po prostu ja też nie potrzebuję większego dysku niż te 32 GB, bo większych plików na razie nie przenoszę. Jeżeli będzie trzeba, no to postawię sobie troszeczkę większy, na przykład terabajtowy dysk M2, którego kupię już za 200. Postawię go w przejściówce na USB, w takim na przykład IC Boxie. No i takiego IC Boxa będę mógł postawić jako po prostu ten dysk sieciowy. No ale dobra, do rzeczy. Pokażę Wam, jak to zrobić, a jest to naprawdę bardzo, bardzo proste i wymaga pendrive'a i routera. Najpierw podejdź do swojego routera i tam prawdopodobnie znajdziesz port USB. Jeżeli ma, wepnij tam dysk bądź pendrive'a. Drugą rzeczą, jaką będziesz chciał od routera, to z tyłu masz taką naklejkę z adresem IP oraz danymi logowania się do panelu administracyjnego. Spisz sobie, zrób zdjęcie, zapamiętaj cokolwiek. Następnie podejdź do swojego komputera bądź telefonu, bo równie dobrze możesz to zrobić przez telefon. Wpisz w przeglądarce adres IP, który był podany na naklejce z tyłu routera. Powinien wyświetlić Ci się panel logowania. Teraz wpisz te dane, które są na naklejce i wyświetli Ci się cały panel administracyjny. I to właśnie tutaj będziesz musiał znaleźć opcję odpowiedzialną za udostępnienie plików w sieci. W moim przypadku jest to zakładka Network Application, następnie Media Sharing. Tutaj możesz wybrać swoje źródło danych, w tym przypadku właśnie mojego pendrive'a. Kiedy już to wybierzesz, Twój pendrive jest gotowy do używania w sieci. Teraz pokażę Ci, jak zmapować ten dysk, żebyś miał do niego dostęp w każdym momencie. Otwórz swój eksplorator plików, następnie w polu wyszukiwania wpisz 2 backslashe i adres IP swojego routera. Tutaj wyświetli Ci się folder, następnie klikasz prawym przyciskiem myszy na ten folder, mapuj dysk sieciowy i to tak naprawdę tyle. W tym momencie Twój dysk sieciowy będzie podpięty. W zakładce Mój komputer znajdziesz go bez problemu i możesz w każdej chwili uzyskać do niego dostęp, jeżeli tylko jesteś podłączony pod tą sieć.
A jeżeli chcesz zrobić to na telefonie, to użyj aplikacji CX File Explorer. Po zainstalowaniu otwórz ją, kliknij Network, New Location, Remote, następnie Local Network i tutaj wyświetlą Ci się dostępne urządzenia. Jednym z nich będzie na pewno ten dysk sieciowy. Zaloguj się do niego, na przykład anonimowo i już możesz go używać. W tym momencie masz pełen dostęp do tego dysku. Możesz na nim zapisywać czy usuwać różne rzeczy.